Chcącej ocenić ludzi tylko ze względu na ich zdolność do odpowiadania wymaganiom konkurencyjności. Tymczasem prawdziwie ludzki rozwój gospodarczy potrzebuje zasady bezinteresowności jako wyraz braterstwa i logiki daru. Konkretnie w działalności gospodarczej jako pokój czyniący jawi się ten, kto ustanawia ze współpracownikami, zleceniodawcami i użytkownikami relacje lojalności i wzajemności, kto przeżywa swoją pracę jako coś, co wykracza poza własny interes, kto pracuje nie tylko dla siebie, ale także, aby dać innym przyszłość i godną pracę.
Oddaję Tobie całą ziemię i kraje wszystkie czyste krót. Nadzieję jutra, co w nas drzemie, pokoju chleba serca głód. Kościoła, Matko, usłysz wszystkich ludzi. Twój dom, nasz dom. Kościoła, Matko, usłysz dzieci głos. Weź w swoje święte ręce świata los, by stał się domem wszystkich ludzi. Twój dom, nasz dom.
W Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę. Jest tylko jedna rzecz w życiu ludzi, narodów i państw, która jest bezcenna. Tą rzeczą jest honor. To słowa ze słynnego przemówienia ministra spraw zagranicznych Józefa Becka z piątego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Była to polska reakcja na zerwanie przez Hitlera polsko-niemieckiego paktu o nieagresji i zdecydowana odmowa na niemieckie roszczenia wobec Polski. Słowa te są jeszcze bardziej wymowne w konste-, w kontekście dzisiejszych obchodów osiemdziesiątej trzeciej roc-, rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej.
Tego miejsca, które pamięta dramat bezbronnych i odważnych bohaterów oraz wydarzeń pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Godzina czwarta trzydzieści cztery. Najpierw Tczew, potem Wieluń i Westerplatte. W ciągu kilku minut tamten świt ukazał Polakom zupełnie inną rzeczywistość. Dla wielu z nich ten świt nigdy nie nadszedł. Utracili wolność, często życie, a Polska stanęła w ogniu. Hitler pokazał swoją zbrodniczą twarz, rozpoczynając podbój świata.
Łomiankami i na wszystkich polach bitewnych tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Lotnicy i piloci polegli w obronie polskiego nieba i na obczyźnie. Marynarze polegli w obronie polskiego wybrzeża, Bałtyku i na wodach świata. Cześć ich pamięci! Obrońcy Westerplatte, Warszawy, Kępy Oksywskiej, Helu, Gdańska, Twierdzy Modlin, Poczty Polskiej w Gdańsku i Tłuszcza. Żołnierze polegli w bojach, bohaterowie bitew w Tobruku, Narwiku, Ankony, Bolonii, Arnhem, Bredy, Londynu, Lenino, Kołobrzegu, Wału Pomorskiego, Francji, Belgii i Holandii.
Zastępca burmistrza Waldemar Banaszek oraz proboszcz parafii Błogosławionych Męczenników Podlaskich w Tłuszczu ksiądz Jacek Turek.
Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż.